Witajcie. Mamy dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego. Jesteśmy na terenie miejscowości Puszcza Miejska. Kilka dni temu coś się tutaj wydarzyło. Mieliśmy tutaj wyciek ropy naftowej z rurociągu Przyjaźń. Uff, strasznie śmierdzi. Zobaczcie. Ta ropa nie zostało to miejsce w żaden sposób zabezpieczone. Teren nie został zabezpieczony, nawet nie posypali niczym. Ale smród. Dlaczego o tym mówię? Nie wiem, czy ktoś poinformował kogokolwiek z ochrony środowiska, z władz, że taki wyciek miał miejsce. To jest dosłownie zostawiona breja. Żeby nie było widać, zasypali to piaskiem tą kałużę ropy. Strasznie śmierdzi. Dlaczego to pokazuję? Niedaleko mam staw. Mam ziemię. Ta woda w stawie miała być <clears throat> moim zapasem wody na trudne czasy. Tam dalej widać przepompownię ropy naftowej należącą do Pern. Widać, pracuje akurat, wyje strasznie. Co o tym myślicie? Czy to świństwo dostanie się do wód gruntowych, zatruje nam wodę w studniach i w moim stawie? Pozbawi mnie dostępu do czystej, nieskażonej wody? Zobaczcie. Błoto. Czarne, śmierdzące błoto zostawione tutaj. Spójrzcie, zobaczcie tu. To jest ropa naftowa. Super. Super władze, super Pern. Tak to wygląda. Tak, tak to kurwa zostawili. Tak to zostawili. Przecież to przeniknie do wód.
Odkopali, zaspawali dziurkę, a ropę zostawili. Teren zabezpieczyli taśmą. Chyba ta taśma ma powstrzymać tutaj zanieczyszczenia ropopochodne. Zobaczcie. Ta taśma ma chyba tu zatrzymać, żeby nie przeniknęły, nie przenikł ten syf do wód gruntowych. Żeby nie skaził nam wody w studniach. Brawa. Cisza jak makiem musiał. Gdzie jest ochrona środowiska? Gdzie są władze lokalne? Kto się tym interesuje? Pozdrawiam. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie.